Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik na temat, który rzadko mówi się na YouTubie, na temat pielęgnacji, na temat dbania o nasze stopy. Zdecydowanie częściej widzimy filmiki, gdzie dzielimy się swoimi doświadczeniami na temat pielęgnacji twarzy, skóry całego ciała, włosów, a te stopy tak troszkę traktowane są po macoszemu. Niesłusznie, ponieważ nasze stopy stanowią naszą podstawę naszego rozwoju, naszego działania, naszej aktywności. To właśnie te stopy służą nam przez całe życie, to one nas niosą w dal i średnio podczas naszego życia 4 do 5 razy okrążamy kulę ziemską. Także rzeczywiście od stóp naszych zależy bardzo dużo. Znalazłam takie zdanie, które powiedział Leonardo da Vinci, że ludzka stopa jest machiną o mistrzowskiej konstrukcji oraz dziełem sztuki. I rzeczywiście, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale w stopie naszej jest 26 kości, 21 mięśni, 33 stawy i ponad 100 ścięgien. Także tutaj tak naprawdę to jest mechanizm bardzo mocno skomplikowany. Są wśród nas takie osoby, które stopy nie sprawiają żadnych problemów, które właściwie zarówno w dbaniu o nie, jak i w pielęgnacji ich właściwie podstawowe tylko tutaj takie zasady w pielęgnacji stosują i dbania o stopy stosują, ale są wśród nas też takie osoby, jak na przykład ja, <laughs> które muszą się troszeczkę więcej wysilić, żeby przede wszystkim stopy były zdrowe, służyły nam przez całe życie, ale również żeby estetycznie wyglądały, a ponieważ w tej chwili zbliża się już czas, kiedy będziemy chodzili w sandałkach, w klapeczkach, w bardzo takich delikatnych butach, no to też warto, żeby te stopy nie tylko były zdrowe, ale były również wypielęgnowane. I właśnie między innymi temu ten filmik dzisiejszy będzie służył. I jeżeli chodzi o pielęgnację stóp, o dbanie o stopy, to moim zdaniem wszystko zaczyna się od dobrze dobranych butów. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że nie jestem, myślę, gołosłowna w tym, co powiedziałam, dlatego że ja niestety mam skłonność rodzinną do tworzenia się haluksów. Mam stopy wrażliwe. Bardzo wiele osób w mojej rodzinie właśnie płci żeńskiej te haluksy miało i praktycznie jakoś tak to zawsze było, że każdy mówi, no tak my już mamy. Natomiast ja, jak zauważyłam, że haluksy mi się tworzą, a było to mniej więcej około 34-5 roku życia, zaczęłam bardzo mocno dbać o stopy. Przede wszystkim postawiłam na wygodne buty i dzisiaj po tych 20 latach mogę powiedzieć, że rzeczywiście przyniosło to efekty, przyniosło to rezultaty. Ja mam w swojej szafie buty typu szpilki, natomiast one są przede wszystkim wygodne w sensie takim, że dobrze wyprofilowane. Są dość albo szerokie, albo tak rozszerzające się, o właśnie, miękkie, właśnie w tej części, gdzie te haluksy są i gdzie palce są nieco zwężone, stłoczone. A poza tym noszę je na szczególne okazje i noszę je naprawdę rzadko. Natomiast większość moich butów to są buty, które nie szkodzą stopom, nie szkodzą haluksom, a wręcz przeciwnie, pomagają im iść w świat. I jeżeli chodzi o takie trzy pary, które w zeszłym roku fantastycznie mi się sprawiły w tym takim okresie wiosenno-letnim, które z całą tutaj świadomością mogę Wam polecić, to są pary następujące. Pierwsza rzecz to są adidasy Superstary i to jest mój superstar, jeżeli chodzi o moje obuwie w zeszłym roku na taką późną jesień, na lato i na wiosnę. W tej chwili już znowu śmigam w nich od wiosny. Obuwie bardzo wygodne, mięciuteńkie, łatwe w pielęgnacji, bardzo łatwo czyści się je. Ja się obawiałam, że ponieważ są białe, to może być z tym różnie, ale tak naprawdę myję je gąbeczką, jakimś tam takim łagodnym płynem czyszczącym. Trudniejsze miejsca doczyszczam magiczną gąbką i naprawdę są cały czas w bardzo dobrej kondycji i bardzo wygodne. Troszeczkę obawiałam się tego i też pytałyście mnie wtedy w komentarzach, jak Wam je pokazywałam, czy nie będę się bała tego, że one są nieskórzane. Nie. Raz, że ja akurat do różnych przypadłości moich stóp nie mogę zaliczyć potliwości, także moje stopy się generalnie mówiąc nie pocą jakoś tutaj nadmiernie, ale też mam na to sposób, a poza tym po prostu było w nich mi dobrze, także tutaj nic się złego nie działo i te adidasy Superstary mogę Wam polecić, tym bardziej, że wydaje mi się, że one pasują do bardzo, bardzo wielu stylizacji, do strojów sportowych, do strojów takich bardziej już, może nie eleganckich, ale takich powiedzmy casualowych, do sukienek, do spódnic, do spodni, do krótkich spodenek i właściwie wszędzie możemy je założyć. Bardzo podoba mi się też to, że one są wszystkie białe, ale ten taki paseczek występuje w różnych kolorach, także możecie sobie dobrać do tego, jakie kolory dominują w Waszej szafie, albo mieć na przykład kilka par, tak żeby można było też te kolory wymieniać. Także zdecydowanie adidasy Superstary, mój numer 1. Bardzo dobrze sprawdziły mi się również te buty. I to są balerinki. Baleriny są w tym roku bardzo modne. Mamy tutaj tak naprawdę top of the top, jeżeli chodzi o modę. Baleriny są tutaj wysoko. To są balerinki takie bez pięty, także też jeszcze przy okazji nadają się świetnie na lato. I one są dla mnie dużym zaskoczeniem, ponieważ one się w ogóle nie niszczą.
Oprócz tego są naprawdę bardzo wygodne, to są dobrze zrobione, solidnie zrobione i dlatego też puszczam je dalej w świat. Z balerin tego typu, o takim wzorze jest dużo w różnego rodzaju sklepach. Te są z firmy Ryłko. No i myślę, że wygodniejszych balerin to ja nie miałam. Nosi się mi je bardzo dobrze, są skórzane. Obawiałam się, co będzie, bo ja je muszę nosić na gołą stopę, no bo tutaj nie ma pięty, prawda? Ale mogę nosić na gołą stopę, nie obciera mi się, nic mi się tam nie dzieje. Ale również stosowałam takie jakby stopki, ale te stopki są tylko na palce, na tą przednią część stopy zakładane i wtedy to już było naprawdę dobrze i komfortowo. Bardzo ładnie dopasowywały się do stopy, były wygodne. O, też bardzo ważne, bo w tych balerinach, w tym modelu akurat nie ma regulacji paska. Tutaj może być taki problem, ponieważ ja nie wiem, jak się będzie zachowywało ten pasek do Waszych stóp, czy nie będzie spadał, więc zawsze warto sobie po prostu albo jak się zamawia, troszkę pochodzić w domu, żeby zobaczyć, co się będzie działo, albo też w sklepie sobie przez moment tylko pochodzić, żebyśmy wiedzieli, czy ten pasek nie spada. Do moich stóp jest on na idealnej wysokości, trzyma się wszystko cały dzień, praktycznie nie pamiętam chyba takiego momentu, żebym gdzieś tam musiała ten pasek poprawiać, czy naciągać, czy żeby on mi zjeżdżał. Nie. Na gołą stopę, na te takie stopki maleńkie, rewelacyjne buty. I drugie buty to są sandały już na wyższym, jak na mnie, obcasie i też są z firmy Ryłko i bardzo możliwe, że właśnie w zeszłym roku odkryłam tę firmę i bardzo możliwe, że ta firma będzie teraz firmą moją ulubioną, jeżeli chodzi o obuwie, ponieważ te buty też są fantastyczne. Zależało mi na tym, żeby był to but na lekkim podwyższeniu, no bo co to ukrywać, na płaskim obcasie, całkowicie płaskim, noga wygląda mimo wszystko gorzej niż na takim wyższym troszeczkę jeszcze. Także na tym mi zależało. Zależało mi też na tym, żeby to nie był całkiem płaski but, dlatego że przy chodzeniu na całkiem płaskiej takiej podeszwie możemy mieć problemy z kręgosłupem, możemy mieć też problemy właśnie z bólem stóp. Jak jest za płasko, nie ma amortyzacji, więc przy długotrwałym chodzeniu może być problem. No i to wszystko miałam. Buty są skórzane, świetnie dopasowały się do nogi, ani nie za szerokie, ani nie za wąskie, bardzo wygodne. To są jedyne buty chyba, które prawie nie musiałam rozchodzić. Ja w ogóle mam takie bardzo wrażliwe stopy, także zawsze jak nawet już jak jest nowy sezon i zakładam te same buty, które miałam rok wcześniej, na przykład właśnie latem, na gołe stopy, to tutaj moje nogi na początku płaczą, krwawią i bolą. A te buty były ok.
Chociaż jest takie jedno miejsce i na to też zwracam Waszą uwagę. Tutaj przy tym takim zapięciu na kostce. One obcierały mi delikatnie na początku, przez tam pierwsze 2-3 założenia właśnie na tym takim pasku owijanym wokół kostki. A dlatego buty, które mam opatrzone na ten sezon, też z ryłką, mają już takie bardziej klasyczne zapięcie. Także na pewno buty sportowe, ale też buty, które mają skórzaną wkładkę, żeby nic się nam nie odparzało, nic nam się tutaj, żeby nie ślizgało, żeby dobrze dopasowywało się do stopy. No i na pewno też buty, które są odpowiednio szerokie w palcach. Ja mam stopę dość wąską, ale to też jest ważne, żeby nie było tego za wąsko, tak? Bo wtedy mogą nam się tworzyć czy haluksy, czy boleć na stopy, czy też jeszcze mogą być tutaj daleko idące konsekwencje, jeżeli chodzi o różne problemy naszego ciała, naszego kręgosłupa itd., itd. Także buty to jest rzecz numer jeden. Mówiłam Wam, że powiem Wam, dlaczego też te stopy mi się nie pocą, dlatego że ja zawsze wybieram skarpetki całkowicie bawełniane, nawet jak właśnie tak jak te adidasy, czy jak te buty, które kupiłam ostatnio, New Balance, pokazywałam Wam na ostatnim filmiku, to wolę jednak, żeby przy stopie, przy skórze było bezpośrednio coś z bawełny i ja bardzo lubię, a nie przygotowałam sobie ich, ale mam. Mam skarpetki takie stopki bambusowe i te stopki bambusowe właśnie wykorzystuję. Teraz nosimy buty sportowe tak, że nam z tego buta jakby nic nie wygląda, tak? Także to już nie są te wysokie skarpetki, chociaż niby teraz ta moda znowu wraca, ale lepiej jest, jak te skarpetek po prostu nie widać, czyli stopki są tutaj lepsze. Kupiłam sobie dzisiaj, jeszcze nie używałam z Scholla, takie właśnie buty do sprawdzenia. I to są buty z oddychającą konstrukcją siatki i takim dodatkowym jeszcze miękkim wzmocnieniem tutaj od takiej strony stopy spodniej. Ale od razu muszę powiedzieć, aha, kupiłam je w Action, ale od razu Wam powiem, że to jest 42% bawełna, jest tu 42 akryl, nie zauważyłam składu, 15 nylon i 1% elastan. Spojrzałam na skarpetki, poczytałam tutaj, nie patrzyłam na skład, więc zobaczymy, jak będą się sprawdzały, jak mi się sprawdzą, to Wam na pewno o tym powiem. No i drugą rzeczą, oprócz butów, oprócz skarpetek, jest pielęgnacja naszych stóp. I jeżeli chodzi o pielęgnację stóp, o ścieranie tego takiego zgrubiałego naskórka, to mam tutaj dwie rzeczy i obie Wam mogę tak samo polecić. Efekty użycia i jednego, i drugiego urządzenia są bardzo podobne, no tylko w jednym przypadku trzeba się bardziej napracować, a w drugim wszystko idzie gładko i szybko. I to jest to urządzenie, w którym wszystko idzie gładko i szybko. To jest pilnik elektryczny do ścierania zgrubiałego naskórka firmy Scholl. Ja już go mam długo, w tamtym roku albo jeszcze wcześniej go kupiłam, w każdym razie bardzo dobrze mi się sprawdza. Użycie jest niesamowicie proste, po prostu mamy tutaj głowicę ścierającą, założyłam dzisiaj świeżą, także tutaj nic złego nie zobaczycie. I teraz naciskamy guziczek Głowica się obraca, cały naskórek nam ściąga, można go używać na mokre stopy, można go używać na suche stopy, wszystko jedno, idzie faktycznie jak burza, działa fantastycznie. Można go kupić w różnych miejscach, między innymi jest w Rossmannie, natomiast w Rossmannie one najczęściej bywają najdroższe. W Media Expert są w lepszej cenie, no a też można kupić na Allegro u różnych sprzedawców. Także Scholl, pilnik elektryczny świetny, bateria trzyma bardzo długo, jest właściwie no, bezproblemowy, no bo po prostu siedzimy sobie, przesuwamy tylko tutaj wzdłuż naszych stóp, nawet za bardzo nie musimy zwracać uwagi na to, co w tym momencie robimy, nie wiem, można czytać, można słuchać muzyki, można w różnych miejscach też to robić. I do tego są wymienne głowice, jest ich kilka rodzajów, są takie, które są takie drobnoziarniste, ale też są takie, które są gruboziarniste. Ja używam właśnie tych gruboziarnistych, to są głowice silnie ścierające. Diamond Crystals są w opakowaniu, właśnie wiecie, ja tak otwieram opakowania. No. <laughs> W opakowaniu są dwie takie głowice i także można sobie je tutaj wymienić i używać najpierw jedną, a jak się ta głowica troszkę zetrze, to drugą. I też tutaj warto sobie popatrzeć na ceny, bo rozpiętość cenowa jest bardzo duża. Ja w tej chwili kupiłam 40 chyba 5 zł właśnie w Media Expercie, 60 chyba 7, 8 są w Rossmannie, a wcześniej kupowałam jeszcze w ogóle po 30 chyba 5 zł te dwie głowice. Także trzeba sobie zawsze zobaczyć, znaczy nie trzeba, ale można, jeżeli chcemy zaoszczędzić, bo to jest ten sam produkt, a występuje naprawdę w różnych cenach. Wymiana głowic jest bardzo prosta, tu jest tylko taki przycisk, który sobie przyciskamy. Głowicę wyjmujemy, możemy tutaj sobie zmienić, możemy założyć następną i już tak naprawdę mamy gotowe urządzenie do używania. Drugą rzeczą, którą też chcę Wam pokazać, to jest już manualna rzecz, czyli musimy tutaj się troszeczkę natrzeć, żeby efekt był, ale efekt jest naprawdę bardzo fajny. No i tutaj nie trzeba żadnych głowic, nie trzeba tu żadnych dodatkowych rzeczy i to jest produkt, który kosztuje niewiele. Można go kupić w Hebe, drogerii Hebe i to się nazywa Tarka Cudo. Ona jest faktycznie cudowna i też jej nazwa brzmi Cudo. Bardzo fajna rzecz, nie tępi się, nie rdzewieje, nic się z nią nie dzieje, jest bardzo łatwa też do używania. My mamy tutaj taką właśnie tareczkę, po drugiej stronie jest zamknięcie pojemnika, ponieważ jak po prostu się tutaj coś już wykorzystamy ją, to zdejmujemy pojemnik, myjemy ją, wyrzucamy, co tam w tym pojemniku się znajduje. Po umyciu osuszamy, zakładamy, gotowa do użycia. Bardzo fajna, ergonomiczna, także też łatwo tutaj ta pielęgnacja ją może być. Można też na suche stopy, chociaż mi się źle robi na suchych stopach. Ja wolę zawsze czy podczas kąpieli, właśnie, czy znaczy po kąpieli najczęściej, czy właśnie po jakimś takim wymoczeniu sobie stóp Tę tarkę wykorzystuję. Bardzo dobra, tania rzecz. Naprawdę cudo. Także i jedno, i drugie urządzenie jest u mnie w użyciu, w zależności od tego, ile mam czasu, ile mam chęci, ile mam siły <laughs> na zrobienie takiego właśnie pedicure'u. I teraz drugą rzeczą, jak już mamy właśnie ten naskórek starty, to wykorzystujemy różne kosmetyki, a w zasadzie możemy wykorzystywać niezależnie od ścierania naskórka, ale możemy sobie wykorzystać go przed ścieraniem. To jest sól, bardzo ją lubię. Sól ziołowa do kąpieli stóp, regeneracja i ulga dla stóp. Firma Nivrazione i ona jest dostępna w Rossmannie. Też nie kosztuje chyba dużo, kilkanaście złotych. Firma to jest Farmona i to jest sól, która jest do skóry suchej, szorstkiej, bardzo zniszczonej, z kompleksem biominerałów, ekstraktem z mięty i ekstraktem z szałwi. Przepięknie pachnie, bardzo ładnie zmiękcza stopy. No, kąpiel stóp w takiej soli do stóp jest po prostu przyjemnością, a potem też łatwiej ten cały taki niechciany naskórek się ściera. I jeżeli chodzi o kremy do stóp, to mam trzy kremy i każdy z nich lubię. Pierwszy, bardzo dobry, Alverde, to jest masło do bardzo suchej skóry stóp. Masło przepięknie pachnące limonką. Tu jest limonka, echinacea, inne jeszcze składniki. Gęsta konsystencja, bardzo dobrze się rozprowadza, bardzo ładnie się wchłania. I generalnie mówiąc, po tym maśle mam takie wrażenie, że te stopy są takie, wiecie, jak po spa, takie wypielęgnowane, bardzo dobrze działa, bardzo je lubię i chyba najczęściej stosuję, tak, najczęściej stosuję. Też lubię, aczkolwiek stosuję rzadziej, Balea Fus, balsam do stóp i paznokci z kompleksem nawilżającym, masłem shea, witaminami, olejkiem jojoba, olejem z awokado, biotyną, także też wzmacnia barierę hydrolipidową, zmiękcza stopy, pielęgnuje je i też pozwala zachować ten taki efekt właśnie gładkich, delikatnych stóp, także też go wykorzystuję, chociaż tamten częściej. No i trzeci kosmetyk to jest firma Fusvol, najczęściej go wykorzystuję, bo go bardzo lubię, dlatego że on ma taką najlżejszą konsystencję i mam zawsze wrażenie, że stopy są wtedy też takie schłodzone, także właśnie wtedy, kiedy są one szczególnie zmęczone, po kąpieli nakładam sobie ten oto balsam i po prostu czuję się nim fantastycznie i czuję, jak te stopy są nawilżone, ale też takie ukojone. Też można kupić w Rossmannie, chyba najtańszy z tych wszystkich kremów. W każdym razie to nie są drogie kosmetyki, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że to nie chodzi o to, żeby mieć specjalistyczny, drogi kosmetyk, który nakładamy raz w tygodniu, tylko żeby móc je nakładać codziennie, raz dziennie, dwa razy dziennie i wtedy efekty będą lepsze. A żeby efekty były jeszcze lepsze i żeby przyjemniej mi się te kremy nakładało, to mam takie Skarpetki do stóp. O właśnie, pokażę Wam na ręce, może na ręce. Skarpetki do stóp, takie oto różowiutkie, puchate, ale tutaj w środku jest taka warstwa silikonowa, dość gruba. I te skarpetki możecie kupić w Action, ale też widziałam, że one są na Allegro. Dam Wam oczywiście linki do tych wszystkich rzeczy, także można będzie sobie je gdzieś tam poszukać i znaleźć. I one mogą być nakładane właśnie wtedy, kiedy sobie już stopą zrobimy kąpiel, nałożymy na nie krem i nakładamy ich zaraz po nałożeniu kremu. Dzięki temu, po pierwsze, one powodują, że ten krem się szybciej wchłania i lepiej wchłania, a po drugie po prostu nie brudzimy sobie, nie wiem, podłogi, jak nogi trzymamy na podłodze, czy tam narzuty na łóżku, czy jeszcze innych miejsc. Możemy śmiało oprzeć je, położyć je, nic tutaj się nie będzie złego działo i tak sobie trzymamy około 20 minut, pół godziny. Ja najczęściej nakładam właśnie przed snem. Nigdy nie nakładałam na całą noc, bo tak mi się wydaje, żeby tutaj mogłoby dojść do takiej zmacerowania tej skóry stóp, także to by było chyba za dużo, ale właśnie około 20 minut do pół godziny, jak już tam kładę się do łóżka, sobie jeszcze tam czytam książkę, to też te skarpetki mam nałożone. Bardzo przyjemny efekt takiego chłodzenia stóp. Są one bardzo miękkie. One są z taką tutaj częścią antypoślizgową, natomiast ja Wam nie polecam w nich chodzić, ponieważ człowiek się w nich bardzo ślizga. Próbowałam, także raczej tego nie róbcie, żeby było bezpiecznie. Ale do takiego właśnie nakładania kremu fantastyczna rzecz, niedroga, można je prać, ja je piorę ręcznie, piorą się dobrze, wszystko jest ok. Aha, jedna taka rzecz, którą jest lekko niedopracowana, mianowicie to jest rozmiar uniwersalny. No i tak ja mam numer 40 i wydaje mi się, że chociaż oni piszą, że może to być do numeru 41, to wydaje mi się, że 40 to jest taki rozmiar graniczny, że one będą dobrze. Większe stopy, nie wiem, czy będzie w tych takich skarpetkach wygodnie, ale generalnie mówiąc bardzo fajna rzecz. I jak już mamy te stopy wypielęgnowane, no to też trzeba je upiększyć i pomalować na przykład paznokcie. Znaczy nie musimy oczywiście tego robić, ale możemy. I o ile na ręce ja mam hybrydę, bo w tej chwili troszkę odpoczywają paznokcie od hybrydy, ale będę znowu jej używała, to na stopach hybrydy nie stosuję od jakiegoś czasu, bo tak, po pierwsze nie potrzebuję, dlatego że lakier na stopach ściera się mi wolniej niż na rękach, zdecydowanie. I tak tydzień spokojnie, półtora tygodnia wytrzymuję. I tak później <laughs> trzeba coś z tą hybrydą dalej jeszcze robić. A poza tym zauważyłam, że właśnie na stopach miałam problem z zdjęciem hybrydy. I przy okazji jeszcze niszczyły mi się paznokcie, więc powiedziałam nie i po prostu maluję sobie paznokcie zwykłymi lakierami. I słuchajcie, ja tutaj mam trzy Najtańsze chyba, albo jedne z tańszych lakierów, a bardzo dobre. To jest firma Miss Sporty. I ja mam trzy kolorki. Jeden kolor to jest taki koralowy, pomarańczowo-kolorowy i to jest z serii Good Vibes. Tak, taki właśnie błyszczący. Drugi też chyba z tego, nie, to jest Lasting Color Gel Shine, bordowy kolorek. I trzeci, teraz tegoroczny zakup, to jest z serii Up to 7 Days Perfect to Last. Chyba to jest ten nazwa. A, ten kolorek bardzo ładny, taki różowy, nietypowo różowy, troszkę jakby taki róż indyjski, bardzo mi się podoba. To jest numer 205. Ten taki koralowo-pomarańczowy to jest numer 115. A ten Gel Shine to jest numer 554. Także te moje trzy lakiery, jedna warstwa wystarczy, bardzo ładnie się trzymają, bardzo ładnie się też wszystko zmazuje i szybko schnie, bo najczęściej właśnie po położeniu tego lakieru to tam sobie chwilkę pochodzę, najczęściej boso albo posiedzę chwileczkę i już wszystko jest ok. Także tak to jest z tymi moimi <laughs> stopami, z tymi naszymi stopami. Myślę, że warto o nie dbać, bo wykonują one tutaj dużo pracy i także dzięki nim jesteśmy aktywne, jesteśmy zadowolone i jesteśmy też zdrowe. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia już we wtorek.